Dobrym pomysłem, będąc na tych studiach, jest również samemu poznanie innego kawałka świata, na przykład poprzez wyjazd na programie Erasmus, co jest tutaj powszechną opcją i naprawdę uzupełnia w pewien sposób doświadczenie na studiach europejskich i stanowi naprawdę dobrą okazję, żeby rozwinąć się, spróbować czegoś nowego.
Poznałem wiele osób z Polski, ale też z zagranicy, z tak daleka jak z Japonii, z Węgier, Niemiec, Portugalii, ale też i Stanów Zjednoczonych, także całe spektrum geograficzne no, pozwoliło mi odkryć różne kultury, kultury świata, o czym też studia europejskie uczą.
Ludzie są naprawdę ciekawi, są różni od tych, z którymi żył chyba osiemnaście lat. Inne kultury, inne podejście, zawsze mnie ciepło witali.
Для мене найголовніше то люди, których зустрічаю під час навчання, то і професори, які діляться своїм досвідом, то і люди з різних країн, з різних культур, з якими ми знайомимося, з якими ми разом впізнаємо цей світ.
Że mamy osoby z, głównie ze wschodu, ale też i, i z całej Europy. Dużo znajomych z Erasmusa, także znajomości, które zdobywa się w krótkim okresie, a potem zostają na, na dłuższy czas, dzięki czemu możemy podróżować i po Europie, i po świecie, praktycznie jeżdżąc do naszych znajomych, do ich rodzinnych stron, poznawać tą kulturę lokalną od podszewki, zamiast tylko od strony turystycznej. Także na pewno jest to dobra okazja do poznania i odkrycia świata w ten sposób.
Myślę, że кожен з нас може знайти багато-багато нових друзів і не почуватись самотнім навіть в якомусь іншому куточку світу.
Na pewno na takich studiach ta tożsamość w pewien sposób może się wzmocnić. Uczymy się o tym, co nam ta, co nam to wszystko daje, jak my w zasadzie wewnątrz Europy, bo nie tylko wewnątrz Unii Europejskiej, ale wewnątrz w ogóle Europy jesteśmy ze sobą mocno powiązani kulturowo, historycznie, że te kraje potrafią się wzajemnie przenikać. Jest między nami bardzo dużo podobieństw, więcej niż między naszym krajem a krajem z innego kompletnie kontynentu. Więc chociażby przez to ta tożsamość może się wzmacniać.
Poznajemy wielu studentów z różnych zakątków świata, dzięki czemu mamy możliwość poznania ich kultury, ich tradycji.
Co prowadzi do poznawania nawzajem swoich możliwości, swoich perspektyw, swoich opinii, które często się bardzo różnią, a to, różnią, a to prowadzi do przeróżnych ciekawych sytuacji.
Mamy możliwość nawiązania nowych, interkontynentalnych przyjaźni.